Witam Państwa w kolejnym cykielu pytań i odpowiedzi. Pan Marcin Marcin. Szanowny Panie Stanisławie, chciałbym poznać Pana opinię dotyczącą następującej kwestii odnośnie naszego najważniejszego sojusznika. Często w obustronnych relacjach polityczno-biznesowych, jak podatek od Google czy kwestia TVN, to Polska zostaje wystrychnięta na dudka jak ostatni frajer. A potem nasze elity udają, że nic się nie stało. Jak pan wyobraża sobie twardą grę Polski z USA w tego typu sprawach i nasze możliwości? Od czego zacząć, tak żeby USA się na nas nie zemściło? A może po prostu powinniśmy robić swoje bez oglądania się na ewentualne sankcje ze strony naszego sojusznika? Zastanawiam się po prostu, czy w tego typu sytuacjach mamy jakiekolwiek szanse. No, nie rozumiem, nie wiem, co pan rozumie przez twardą grę Polski wobec USA. Tutaj taka twarda gra to nie jest możliwa, bo byśmy sobie, że tak powiem, te kłykcie pokrwawili. Stany Zjednoczone to jest twardy przeciwnik, no my takiej siły nie mamy, żeby tam się przebić, natomiast można się z nimi dogadywać. Nie w jakimś globalnym modelu, tylko w poszczególnych sprawach i w ten sposób załatwiać pewne interesy polskie. Ja podam przykład, kiedy to było możliwe, zresztą mówiłem o tym wielokrotnie. Kiedy Polska wprowadziła kontyngent wojskowy do Iraku na prośbę Stanów Zjednoczonych, no to można było skierować pod adresem prezydenta Busha dwie prośby wzajemne. Po pierwsze o amerykańską zgodę na militarną konwersję polskiego długu zagranicznego, a po drugie, żeby Stany Zjednoczone nam obiecały, że nie będą wywierały na Polskę nacisków w sprawie żydowskich roszczeń majątkowych. Jak tam się konsultowałem podczas pobytu w Waszyngtonie z jednym takim panem, który stosunki polityczne w Stanach Zjednoczonych doskonale zna, bo był doradcą prezydenta Reagana, no to on mi powiedział, że ta konwersja to mogła być załatwiona bez trudu. Z tymi żydowskimi roszczeniami to było trochę trudniej, no ale powiada, trudne sprawy też trzeba podejmować. Sęk w tym, że nikt o to nie poprosił prezydenta Busha. Przede wszystkim prezydent Kwaśniewski, który teraz tam się robi wielkim tam działaczem, ale moim zdaniem ten człowiek był prawdziwym nieszczęściem dla Polski właśnie dlatego, że zaniedbywał interesy państwowe polskie dla swoich prywatniackich jakichś urojeń. No i w rezultacie ani interesów nie załatwił, ani tych urojeń. <laughs> Też nic z nich nie wyszło, bo on chciał być pierwszym sekretarzem ONZ-u, ewentualnie pierwszym sekretarzem NATO, a tu w końcu musiał tam gdzieś u jakiegoś ukraińskiego oligarchy pójść na służbę. No to tak się to skończyło. Ale Polska wskutek tego nie osiągnęła takich celów, nie stawiając się specjalnie Stanom Zjednoczonym, tylko właśnie wykorzystując odpowiednią okazję. Dzisiaj na przykład ta okazja już nie byłaby możliwa do wykorzystania, dlatego że wtedy Polska była dłużnikiem wobec państw NATO, które gwarantowały te polskie długi swoim bankom. W tej chwili tak nie jest. W tej chwili Polska ma długi oczywiście, ale nie wiemy, nie państwa nie są gwarantowane przez żadne państwa. To różne banki, fundusze i tak dalej mają polskie obligacje, no ale to <laughs> żadnej konwersji militarnej z nimi załatwić się nie da. Także to jest właśnie ten przykład, kiedy okazja raz stracona jest stracona na zawsze. Natomiast jeśli chodzi o TVN, no cóż, ponieważ Polska, tak jak mówię, poszczególne stronnictwa rządzące Polską wykorzystują swoich protektorów do walki tutaj na wewnętrznej arenie politycznej, no to muszą być grzeczne, muszą się, gdyby tak nie było, gdyby tutaj bezpieczniacy się nie przewerbowali na przełomie lat 80. i 90. na służbę do central wywiadowczych innych państw, no to byśmy mieli trochę lepszą sytuację, a tak to właśnie dlatego ją mamy. To jest nasz jeden z większych problemów politycznych. Pan Wojciech Górski. Witam serdecznie. Mam pytanie na nurtującą mnie wypowiedź, choć nie wiem, czy będzie pan w stanie odpowiedzieć. Co miał na myśli premier, który jeszcze nie był premierem, a na zbrodniczych taśmach wypowiedział słowa o miskach ryżu? Serdecznie pozdrawiam, zdrówka życzę i wielu lat życia. Dziękuję za te życzenia. No myślę, że pan premier mówił szczerze i powiedział to, co myślał, <laughs> więc to tak pan, nie wiem, czy teraz tak myśli, ale wtedy prawdopodobnie tak myślał. No to tyle mam do powiedzenia, bo W duszy u pana premiera nie byłem, on mi się nie zwierza. W związku z tym muszę brać za dobrą monetę te wypowiedzi, które niewątpliwie były szczere, bo nie wiem, czy on wtedy był trochę tam nietrzeźwy, a poza tym podsłuchana to była rozmowa, więc na pewno mówił szczerze. Pan Krzysztof Przebindowski, mistrzu najwyższej rangi politycznej, ho, ho. Co pan sądzi o procesie Jana Śpiewaka z Jackiem Majchrowskim? Jak już częściowo pan wie, skandal nad skandale w Krakowie i nawet dzieci o tym szemrają. Tymczasem oskarżony jest Jan Śpiewak i to w sądzie karnym. Proszę zwrócić też uwagę, kogo Jacek Majchrowski wystawił na świadków w sprawie. Dziękuję i pozdrawiam serdecznie. Proszę pana, no muszę pana zawieść. Ja nic na ten temat nie wiem, nie znam tej sprawy, więc przykro mi, ale nie będę się na ten temat wypowiadał. Myślę, że pan Śpiewak nie jest dziecko i nawet gdyby został skazany, jak już raz mu się to przytrafiło, to prezydent Duda go znowu ułaskawi, tak jak już raz to zrobił. Więc myślę, że w naszym fachu nie ma strachu. Pan Michał Sobstyl. Szanowny panie Stanisławie, mam dwa pytania. Pierwsze, pozwolę sobie powrócić do poruszanego przeze mnie już tematu. Na początek chciałbym się wyekskuzować z tematu pytań. Zainteresowanie historią prawa, co jak pan słusznie zauważył, kończy się wraz z wybuchem rewolucji w Rosji, pozostało mi jeszcze ze studiów prawniczych. Ponowię zatem pytanie o klarowność artykułu 173, 174 kodeksu Makarewicza, czyli tutaj dodam od siebie kodeksu karnego z 1932 roku, ale tym razem zacytuję. Artykuł 173. Kto publicznie lży lub wyszydza uznane prawnie wyznanie lub związek religijny, jego dogmaty, wierzenia lub obrzędy, albo znieważa przedmiot jego czci religijnej lub miejsce przeznaczone do wykonywania jego obrządków religijnych, podlega karze więzienia do lat 3. Artykuł 174. Kto złośliwie przeszkadza publicznemu zbiorowemu wykonywaniu aktu religijnego, uznanego prawnie wyznania lub związku religijnego, podlega karze aresztu do lat 2. Nadmienię także, że pochodzą one bezpośrednio z austriackiego kodeksu z 1854 roku, gdzie wyjaśnione jest, czym jest bluźnierstwo. Nie Bogu jako abstraktowi, a konkretnemu wyobrażeniu danego wyznania. No to moim zdaniem to, że te przepisy są powtórzeniem przepisów z austriackiego kodeksu karnego, to nie jest żadna wada. No to w austriackim kodeksie karnym, podobnie jak w innych, było bardzo dużo rozsądnych przepisów. No i moim zdaniem to Nic by się nie stało złego, gdyby te przepisy zostały recypowane w obowiązującym kodeksie karnym. Drugie pytanie. Czy czytał pan jakieś dzieła Leona Degrelle? Jeśli tak, to co pan sądzi o jego zdolnościach pisarskich? Czy za Front Wschodni powinien dostać literackiego Nobla? No, nie czytałem żadnej książki Leona Degrelle'a. Był Front Wschodni, tutaj pan pisze. Nie, nie znam tej książki. W związku z tym nie mogę się wypowiedzieć na temat literackich zdolności tego autora. Natomiast nie wiem, czy on sam by chciał obecnie dostać literacką Nagrodę Nobla, bo nie wiem, czy by się chciał znaleźć w towarzystwie Dario Fo, pani Jelinek, czy choćby pani Olgi Tokarczuk, więc, ale mówię, nie czytałem, więc nie wiem. I pan Mikołaj Pamiętny. Czy eutanazja powinna być legalna? Jak wolnościowiec może być przeciwko eutanazji, skoro istotą eutanazji jest wolność wyboru? Nie ma żadnego przymusu. Jeśli ktoś jest wierzącym, to po prostu nie musi brać w tym udziału. No, panie szanowny, najwyraźniej pan nie zdaje <laughs> sobie sprawy z tego, na czym polega eutanazja, ale albo pan udaje, żeby mnie tutaj brać pod włos. Przecież eutanazja to jest zabójstwo człowieka, tyle tylko, że na jego żądanie i pod wpływem współczucia dla niego. Taka jest definicja eutanazji. Zabójstwo to jest. I tego zabójstwa nie dokonuje ten, który się decyduje na samobójstwo, na to, żeby się pozbawić życia. Tylko kto inny go pozbawia życia. W związku z tym nie można tutaj wolność wyboru swoją drogą, natomiast mamy do czynienia z zabójstwem człowieka. To, że na jego żądanie i pod wpływem współczucia dla niego, to jest okoliczność łagodząca, ale nie eliminująca kwalifikacji tego czynu. No więc chyba jasne. I tym spostrzeżeniem kończę ten cykiel pytań i odpowiedzi. Żegnam się z Państwem do następnego cykielu.